Dzień dobry serdecznie. Chciałam wszystkich serdecznie przywitać ten wakacyjny wieczór już, bo jest gorąco, ale dalszy ciąg. Chciałam serdecznie przeprosić, że nie wpływają na YouTube'a żadne filmiki. Mam przerwę wakacyjną. Wszystkie filmiki będą się pojawiać już we wrześniu, bo teraz pod koniec sierpnia, połowa sierpnia, tak, połowa sierpnia jadę na wakacje. I będą filmiki z wakacji, bo teraz nie mogę trochę wcześniej, bo mam problemy rodzinne i nie mogę za bardzo e, jechać, ale wkrótce jest ten wyjazd i z Krakowa pojawi się filmik we wrześniu. Dopiero wcześniej nie, bo no nie będę na wakacjach y, nagrywać filmików, bo chcę trochę odpocząć od internetu, od świata codziennego, bo potrzebuję trochę takiego wypoczynku. Mamy dużo obowiązków, no wiadomo, mamy szynszyla Doris i z nią też się trzeba zająć. Na wakacje trzeba jej opiekuna załatwić, bo my jej do hotelu nie dajemy, bo to nie zwierzak. No i tyle, no. Chciałabym, żeby te wakacje minęli nam spokojnie, dość tak ym, wesoło. Będą na pewno filmiki, jeden albo tam dwa, zobaczyć jakim, jak tam nam pójdzie te filmiki. No i teraz y, chciałam wam się powiedzieć, że po wakacjach jeszcze, i oprócz tych filmików z Krakowa, pojawi, pojawi się nowa książka, kupiłam sobie, bo nie wiedziałam, że istnieje. Świat według Kiepskich. Ona będzie wam całkowicie pokazana dopiero we wrześniu, tylko pokazuję wam okładkę tej książki. Ona będzie przeczytana, no i przeczytała, ja muszę ją najpierw przeczytać, bo nas, o, taka gruba. Tu jest tak, jak ktoś już prasę zabieram. Na przykład, żeby na przykład ją kupiła. I ta książka będzie zaprezentowana we wrześniu, muszę ją przeczytać i tam częściowo poglądać, żeby mogłam też nauczyć się imion aktorów, bo trochę pozapominam, a oglądałam ten od dzieciństwa, tak się, te, ta właśnie książka i te filmy. Ech, no, zwariowana historia filmu Świat według Kiepskich. No, zwariowana, wesoła na pewno, ale nie zwariowana. No, ale po prostu ta książka w środku obrazki, będą potem taka tajemnica. Tyle pokażę na razie. Jeszcze jedna książka Mikołajek, to jest książka po śląsku. Też we wrześniu, ale ta książka później będzie już czytana, bo ona jest całkowicie po śląsku. Ja niby jestem ze Śląska, ale no w szkołach wybili nam w młodości język śląski i, i mówimy po polsku, jak słychać, tak? A ja bym wolałam też trochę po śląsku, bo lubię sobie trochę robić odmiany, to nie jest karane, za to mi nikt nic nie zrobi. W tej książce jest też, no nie wiedziałam z początku płyta, nie wiem, czy to filmik, czy to jest nagrania są, nie wiem. To też będzie we wrześniu y, pokazane.
Ta książka. Jeszcze mam tu książki, Kraków pokazałam, nie, pokazałam Bytom. Jeszcze mam dwie książki, to są książki, co byłam kiedyś też w Krakowie. Taka książka to jest też o Krakowie, też będą osobne, może razem potem. I jeszcze książka Malbork. Też to będą w tej jednego dnia będą pokazane obie książki, ale to nie teraz, bo no niestety są to przerwy, tylko wam pokażę, co będzie, żebyście nie sądzili, że nic nie będzie. Będzie, na pewno będziemy rozmawiać na temat oszustwa w internecie. Pojawiły się oszustwa na temat, że można wygrać Media Market czy Media Expert, nie, przepraszam, Media Expert, e, konsole Xboxa, bo mój chłopak gra, to jego pasja, mnie to nie przeszkadza, że można wygrać konsola, że to okazuje się, że chcą nasze konta okraść. No, a to potem to będzie osobny filmik. No i no filmiki, yy, i filmiki na temat innych rzeczy. Mam nadzieję, że Wam się te filmiki będą podobać. Przepraszam, zapomniałam S M S-a, żeby było słychać. Gdy przerobiłam S M S-a, musiałam to, ale to nieważne. Dlatego na inny temat <clears throat> też będziemy rozmawiać. To jest na pewno coś o Bytomiu, bo mieszkam w Bytomiu. Może jeszcze ja będę kiedyś w Chorzowie, o Chorzowie coś będę też chciała powiedzieć w Parku Śląskim. Ale to są takie filmiki zapowiedzi, które nie od razu, to będzie z dłuższą przerwą, ale będą, będą przerwa, częściej nie będę nagrywać, bo jestem zajęta, no i pracuję, no to też nie mam jak to zrobić. Dlatego na pewno się pojawi wszystko osobno, musicie być cierpliwi, spokojni i po prostu, żeby te filmiki były, bo tylko tyle. Po prostu w tym, w tym wszystkim, przepraszam, odpiszę S M S-a. I no i tyle. Ok, jestem. I tyle. No. Mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać. Bo może za dużo zapowiedziałam, co będzie, bo to mam to w planach, tak? To bym chciała, na pewno będą filmiki o różnej tematyce. Będą urodziny moje we wrześniu. Też jakiś tam filmik wrzucę. Nie, nie wiem, czy od chłopaka się coś urodzin, bo on nie za bardzo taki jest internetowy. Ale po prostu ja na pewno w przyszłości planujemy, jeśli ten kanał się, no jak ten kanał się bardziej rozkręci, będziecie bardziej subskrybować, polubywać te filmiki, w przyszłości będzie o gotowaniu. Na pewno o gotowaniu będzie, bo ja lubię gotować. Dlatego no będę, będę, będę chciała no coś z tym robić, żeby o, film, przepraszam bardzo, ale odpisuję chłopakowi, bo z pracy się coś zamartwił, coś zgubił i się martwi teraz, no zdarza się.
I mam nadzieję, że będziecie wyczekiwać, bo to też jest najważniejsze, żeby cały plan poszedł. Jak będą jakieś plany o na pewno o gotowaniu coś, ja wam o tym wszystkim powiem. E, nagram się, żebyście wy wiedzieli. E, ja sobie tak przy jakiejś rozmawiam, piszę es em esy, nie gniewajcie się na mnie, ja mu muszę mu odpisać, on się martwi, jestem w domu. Ym, no. Dlatego, żeby potem nie było, że jestem niekulturalna, ale pisze mi, no to odpiszę mu, mam prawo. On ma prawo do mnie napisać. On się martwi, z czym się zmartwiła, ale nieważne, nie mówmy o tym, to nie, nie ten temat. No ale tylko mówię, we wrześniu pojawią się na pewno filmik o Krakowie, o wyjeździe, co będę na wyjeździe. Będę chciała jakoś tam nagrać, że coś tam w restauracji, może tam trochę miasta nagram. Wiem, że lubicie takie, zauważyłam ostatnio, że z Wadowic bardzo wam się spodobało, widziałam, bardzo dziękuję. No i na pewno o książkach będę spróbowała jakoś to bardziej, jakieś notatki jeszcze zrobić, żeby to bardziej ładnie wam to potem opowiedzieć. No i po prostu, żebyście po prostu czekali. A będą jakieś wyjazdy, na pewno do Chorzowa chyba w tym roku, nie wiem. W tym roku tak, no w tym miesiącu, czy na przyszły miesiąc do Chorzowa. Jeszcze bym chciała zaliczyć Wisła. No, trochę tego jest. Mam załatwianie, praca, no, to, to trzeba załatwić, no nie ma na to mocnych. Dlatego jeszcze raz przepraszam za tą przerwę. To jest filmik ostatni przed, przed wyjazdem. A kolejny filmik się pojawi we wrześniu. To będzie planowane. Ja mam w planie z- zrobić filmik wakacyjny e, z Krakowa. A potem po trochę przerwie i tam pozałatwiamy sprawy po tym filmiku z Krakowa, wam myślę. E, będzie z książkami, ale nie od razu, nie wszystko, bo to trzeba. Ja pracuję, chłopak pracuje, mamy w domu zwierzaka. Yy, musimy ogarnąć wszystko i mamy często wyjazdy na poza Bytomiem, co sprawy załatwiamy i to teraz trzeba pozałatwiać, dlatego mm, najlepiej będzie, ja się będę wam mówiła, albo możecie napisać na przykład mi w tym komentarzu, yy, czy chcecie takie filmiki jak o miejscowości, czy o książkach. Sądzę, że książki to warto, ten Mikołajek pojawi się bardzo późno, bo ja muszę uczyć się go czytać. No to jak mnie oduczyli czytać po śląsku, no to nie jest moja wina. No, Świat według Kiepskich pojawi się po filmiku z Krakowa, jakoś dwa tygodnie przerwą, bo ja muszę mieć tę przerwę, bo muszę to przeczytać, zorganizować, muszę poukładać, a trochę mam, yy, a trochę mam sprawy do załatwienia. To trzeba to... O, odpisuję.
No. No to dlatego trzeba to załatwić. No bo wiadomo, trzeba. No, mam nadzieję, że wy nie będziecie zły na mnie za tą długą przerwę, że nie nagrywam. No nie mam też czasu. Szykuję się na wyjazd, chłopak też. Że Piotrek jest, Piotrek, mój chłopak, jest w pracy, też już powoli za niego idzie na urlop i jedziemy, no, na wakacje. Mam nadzieję, że nie jesteście złe, że poczekacie z cierpliwością te filmiki. Może nie będzie tak to planowane od razu, wysłane we wrześniu, ale będą te filmiki. No i po prostu mam nadzieję, że będzie ok. I jak wam mogę powiedzieć, życzę wam spokojnych jeszcze tych wakacji, to półtora miesiąca, dobrze tam sobie policzyłam, półtora miesiąca wakacji. Spokojnych, żeby do szkoły dzieci doszły całe i zdrowe, dorośli spokojnie do pracy. I mam nadzieję, że spotkamy się we wrześniu i będziemy mogli też rozmawiać na różne inne nasze tematy. A w przyszłości będą kulinaria i może jakaś moja pasja. Mam to lubię książki, lubię muzykę, lubię zespół Modern Talking. Wszystko powoli, spokojnie będzie. Nie róbmy wszystko od razu, bo nie damy radę. To będzie kanał o wszystkim. Też będziemy rozmawiać na różne tematy. Też możemy rozmawiać na temat chorób depresyjnych, bo znam taką sytuację. Jakbyście chcieli i takie tematy, to też można, ale to nie teraz. Mówię wszystko w tym roku i na przyszłość. To będzie wakacyjny, to teraz wszystko we wrześniu, październik, listopad, grudzień. Na pewno jakieś nowości jak się pojawią, filmiki się jakieś pojawią, co będę nagrywała, to bez zapowiedzi wam wrzucę i będziecie wiedzieć, ale na razie no trzeba poczekać. Po prostu, e, no, przepraszam, o, wstałam sobie, bo chcę wam kogoś pokazać, żeby potem mi mówiliście, no, mam w domu zwierzaczka, mam nadzieję, że będzie ją widać. To taki mały łobuz jest, syn mojej dziewczyny. A, nie wiem, czy ją widać. Nie wiem, chyba ją nie widać za bardzo. O, ściana widać, to tak, ale nie ją widać. Tak? O, to jest mój szynszylek, Doris, bo tu jest, o. No, odpoczywa. No to nią się właśnie trzeba zająć. No. No i tyle. I życzę wam spokojnych wakacji jeszcze raz. Miłego wieczoru. I czekajcie na filmiki z cierpliwością. Pozdrawiam. Pa, pa!